Dzień dobry Państwu. Chciałam Państwa poinformować, że wczoraj razem z panią poseł Kluzik-Rostkowską byłyśmy na interwencji poselskiej w stadninie koni w Janowie. Nasze zainteresowanie wzbudziły nie tylko doniesienia prasowe, ale i też dotarłyśmy do sprawozdania z maja 2019 roku, w którym przedstawiciele KOWR-u, będący na kontroli doraźnej, przedstawili bardzo złą sytuację hodowlaną w stadninie koni w Janowie. Zarzuty, które były przedstawione w 2019 roku, były bardzo poważne. Postanowiłyśmy sprawdzić, jak wygląda sytuacja obecnie. Wczoraj przyjęto nas przez prezesa, nowego prezesa w stadninie w Janowie. Spędziłyśmy tam wiele godzin, sprawdzając warunki higieniczne i nie tylko stadniny w Janowie. Wszyscy przyzwyczailiśmy się już do tego, że stadnina w Janowie ma ogromne straty finansowe. Przyzwyczailiśmy się do tego, że konie z Janowa nie są już czempionami europejskimi, nie osiągają wyników hodowlanych. Ale nikomu, żadnej z nas nie przyszło do głowy, że poprzedni prezes stadniny koni w Janowie dopuści się w zasadzie zbrodni na zwierzętach. No, dopuści się tego, że warunki zoohigieniczne i warunki utrzymania zwierząt będą tak dramatyczne. Chciałyśmy Państwu dzisiaj przedstawić to, co zobaczyłyśmy i żądamy odpowiedzialności poprzedniego prezesa.
Proszę Państwa, rzeczywiście te informacje, które były w maju ubiegłego roku, już były bardzo niepokojące, ale okazało się, że od tamtego czasu wydarzyło się bardzo wiele bardzo złych rzeczy, które, przyznam szczerze, mi się w głowie nie mieściło. To już wyobraźcie sobie Państwo, wszyscy, którzy jakoś tam z koni mają do czynienia, wiedzą o tym, że kiedy koń stoi w boksie, to ten boks się sprząta raz w tygodniu. No ewentualnie już, jeżeli jest trudna sytuacja i mało stajennych, to raz na 2 tygodnie. Tam konie w niesprzątanych boksach stały po kilka miesięcy. Co to znaczy? Że to znaczy tyle, że te konie stały we własnych odchodach wielomiesięcznych, to znaczy, że stały na bardzo mokrym podłożu, co oczywiście nie jest bez znaczenia nie tylko dla ogólnej kondycji konia, ale przede wszystkim dla jego kopyt. Żebyście Państwo sobie zdawali sprawę z tego, że koń, który ma chorą nogę czy chore nogi, to jest koń, który jest bezużyteczny, którego nie można sprzedać, którego nie można użytkować. W tym sensie nogi końskie są wyjątkowo ważne. Konie stały w nieczyszczonych boksach po kilka miesięcy. Również była bardzo trudna sytuacja. Zwykle kowal powinien odwiedzać konia raz na 6, raz na 8 tygodni i strugać kopyta. Konie dzikie sobie radzą z tym same, ale konie w warunkach hodowlanych nie są w stanie sobie z kopytami poradzić same. W związku z tym kowal raz na 6 tygodni musi takie kopyta zobaczyć i strugać.
Kowala te konie nie widziały również wiele, wiele miesięcy. Co to znaczy? Dla starszych dorosłych koni oznacza to bardzo duży dyskomfort, ale dla młodych koni to oznacza sytuację taką, jakbyście Państwo swoim dzieciom nagle założyli bardzo niewygodne, niepasujące im buty i czekali, co z tego wyniknie. No zwykle wynikają z tego problemy ortopedyczne, które będą się ciągnęły przez całe życie. W związku z tym stworzenie sytuacji, w której nie ma kowala dla tych koni szczególnie młodych, wizyta kowala kosztuje około 50 zł, to jest stworzenie sytuacji, w której obniża się nie tylko dyskomfort, ale obniża się wartość konia hodowanego, dlatego że te konie, przynajmniej jakaś ich część, będzie miała problemy ortopedyczne już do końca życia. Następna sytuacja również bardzo ważna, to jest bardzo niskiej jakości owies, bardzo niskiej jakości siano, co w oczywisty sposób również ma znaczenie dla kondycji zwierzęcia. To tak jakbyście Państwo swoim dzieciom dawali niepełnowartościowe jedzenie, no zawsze gdzieś tam w przyszłości się to odbije. To jest również sytuacja bardzo wielkiego znaku zapytania, czy te konie były szczepione i czy te konie były odrobaczane. To są takie rzeczy, takie czynności, które się powinno robić 2 razy w roku. Wyobraźcie sobie Państwo, że na 476 koni, które w tej chwili są w stadninie, 150 koni nie ma paszportów. Paszport to jest taki najważniejszy dokument konia, poświadczający, że to jest ten właśnie koń, który się urodził w tym i w tym dniu, z takiej klaczy i z takiego ogiera. I to jest taki dokument, w którym zapisuje się wszystkie najważniejsze rzeczy. Czyli kiedy są szczepienia, ile razy klacz rodziła źrebaki i tak dalej. Jeśli tego dokumentu nie ma, to po pierwsze nie wiadomo, co z tym koniem się działo, nie wiadomo, czy o niego <laughs> dbano, czy nie, ale równie ważne jest to, że takiego konia nie da się sprzedać. Znaczy, gdybyście Państwo kupili w Janowie konia bez paszportu, to żadna stajnia nie przyjmie wam tego konia, bo żaden właściciel stajni nie będzie ryzykował, nie wiedząc, kogo przyjmuje. I tak jak mówię, nie mówimy o przydomowej hodowli koni, mówimy o stadninie hodowlanej, w której 1/3 koni nie ma dokumentu, które poświadczałyby to, że te konie w ogóle są na świecie, już nie mówiąc o tym, że one miałyby być sprzedawane dalej. I również to, co ważne, a czego nie było, to dentysta, bo też musicie sobie zdawać Państwo z tego, że konia raz do roku powinien odwiedzić dentysta. No naprawdę sytuacja skandaliczna i niedopuszczalna w żadnej sytuacji. To znaczy nawet gdyby to była mała stajnia, to i tak byłoby to skandaliczne i niedopuszczalne <laughs> traktowanie w ten sposób zwierząt, a mówimy o stadninie hodowlanej, która niegdyś była jedną z najlepszych na świecie, gdzie naprawdę potrafiliśmy wyhodować bardzo, bardzo wartościowe konie. W tej chwili w tej stadninie jest 6 kowali, którzy po kolei te konie nad tymi końmi pracują. Przyjechała również taka inspekcja z Puław, z Państwowego Zakładu Weterynarii i te 8 osób, które tam od wczoraj siedzi, ma zbadać każdego zwierzaka, który jest w tej stadninie, czyli 476 koni i 600 sztuk bydła. Może Dorotę poproszę jeszcze trochę o bydle, bo to jest...
Ja chciałam jeszcze powiedzieć, że wczoraj też, zanim zobaczyłyśmy to naocznie, wysłałam interwencję poselską do pana ministra z pytaniem, czy wie, jaka jest sytuacja finansowa i hodowlana w spółce. Co więcej, zapytałam, ponieważ 8 maja KOWR przeprowadził w Janowie inspekcję, w której mówi nam o dramatycznych złych warunkach. Pytanie, czy pan minister wie, a skądinąd wiemy, że ten raport i sprawozdanie z poprzedniej kontroli z tamtego roku dotarły do ministra i jakie podjął działania w związku z tym. Ale i też chcemy zapytać, czy bilans pracy pana prezesa Czochańskiego jest na pewno, czy zna ten bilans pracy i te wszystkie informacje, które dotarły. Chcemy tylko powiedzieć, że minister Czochański, prezes Czochański, który był odpowiedzialny za tą stadninę przez ostatnie 2 lata, od sierpnia, kiedy z wielkim bólem uzyskał
Absolutorium.
absolutorium ze sprawozdania z działalności spółki, przestał się interesować tą stadniną i wtedy zaczęły się największe zmiany dobrostanu zwierząt. Dobrostanu, czyli utrzymania w dobrych warunkach zwierząt. Nie mówimy to o jakichś bardzo wysokich warunkach. Mówimy o czystości, o karmie i o zabezpieczeniu weterynaryjnym. Wszystko to, jak patrzeć na to, co się działo z tym stadem prawie 600 krów, które są w skandalicznych warunkach, które nie mają opieki odpowiedniej, które nie są czyszczone i które mają złej jakości karmę. To wszystko znalazło się rok temu w sprawozdaniu. W tym roku po naszej kontroli stwierdzamy, że jest jeszcze gorzej, że było jeszcze gorzej i nikt nad tym nie panował. Skądinąd wiemy, że prezes Czochański został nagrodzony za tą swoją pracę i za upadek i opieki nad zwierzętami został nagrodzony posadą wicedyrektora KOWR-u w Białymstoku.
Proszę Państwa, my tej sprawy nie zostawimy. W tej chwili czekamy na podsumowanie tego, co nowy szef stadniny zastał. Jest przygotowywany tak zwany raport otwarcia i mam nadzieję, że w ciągu najbliższych kilku tygodni już po zbadaniu właśnie wszystkich zwierząt, po dokładnej informacji dotyczącej również sytuacji finansowej, ponieważ tam jest równie wiele znaków zapytania, co tych związanych z dobrostanem zwierząt, będziemy decydowały dalej, co z tą sprawą zrobić. Na pewno nie można zostawić bez odpowiedzi odpowiedzialność szefa stadniny i powiem tak, bo to jest odpowiedzialność oczywiście szefa, ale tam generalnie coś działo się bardzo złego, bo w normalnej sytuacji nawet jeżeli jest nieodpowiedzialny szef, to jest odpowiedzialny koniuszy, to są odpowiedzialni stajenni, którzy po prostu dbają o te zwierzęta. To, co się wydarzyło, wierzcie mi Państwo, każdy, kto ma do czynienia z końmi, musi być tym przerażony, bo to jest no, coś absolutnie dramatycznego, urągającego i szef stadniny nie tylko musiał nie mieć zielonego pojęcia o hodowli, ale musiał również tych koni po prostu i tych krów nienawidzić. Znaczy musiałoby mu to być doskonale obojętne.
Ja chciałabym podsumować tylko jednym, proszę Państwa. 4 lata temu zastanawialiśmy się, jaki czempionat świata, jaki czempionat Europy wygrają konie z Janowa. 4 lata temu zastanawialiśmy się, ile nagród zyska hodowla w Janowie. Po 4 latach zarządu kolejnych prezesów, nominatów PiS-u zastanawiamy się, kto ma wynieść obornik i kto ma wyczyścić boksy. Nie mówimy już o czempionatach, nie mówimy już o samych sukcesach koni janowskich, o marce konia janowskiego. Zastanawiamy się, jak pomóc zwierzętom, którym nie ma kto wyczyścić boksów, jak mają przetrwać zwierzęta. I to cały obraz stadniny w Janowie.
Czy Państwo macie pytania jakieś? To dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.